Witam wszystkich w piątym odcinku Devil May Cry 3. Niestety muszę wszystkich przeprosić, ponieważ kiedy któryś raz z kolei próbowałem to nagrać i mi się nie udało, nie pytajcie czemu. Wkurzyłem się i przeszedłem większość gry samemu, żeby mieć obeznane. Niestety na tym samym save'ie, także style niektóre mam już na wyższym poziomie, tak samo z Royal Garden na najwyższym. Tak samo zresztą z brońmi, no. Troszeczkę więcej mam już tutaj narzędzi destrukcji, ale mam nadzieję, że to nie będzie aż taki straszny, że będzie się ze mną policja ganiać, dlatego, no cóż, w prosty sposób zamienię Beowulfa w Kerberusa, no i cóż. Mam nadzieję, że jakoś to będzie. Dobra, start. Na kasenkach nie będę się już zamykał. Save.
Thanks for destroying the lock for me, devil boy.
No może jednak.
And welcome to hell! Please accept my gift. Don't be humble. Just take it. After all, we're buddies, aren't we?
Głos należał do Jestera. Chyba większość go rozpoznała.
Well, isn't that special? To be honest, I was expecting something a little better than this.
Kurde, wziąłem Trickstera. Nie no, jakoś to będzie. A te cholerstwa trzeba najpierw zestrzelić. Trickster działa... To jest po prostu, można nazwać to unikiem. A właśnie, tych ścierwuchów nie można normalnie zadziałać rebeliantem. Najpierw trzeba je zestrzelić, bo inaczej... No, spróbuję. Dzielą się na dwa. Także naprawdę nie warto sobie robić nowych. Ogólnie one... No właśnie, byłbym zapomniał. Pod moim paskiem zdrowia pokazał się specjalnie jeszcze jeden pasek Devil Trigger. To jest coś, co odblokowuje się w siódmej misji bodajże. Po pokonaniu bossa. Mogę pokazać, jak to... Pokażę tylko, jak to wygląda, ale nie będę tego używał ogólnie w walce. To już by było zbyt perfidne oszustwo. Oj. To nauczył Marcin Marcina. Mówiłem, żeby nie robić sobie wrogów, a sam narobiłem.
Ogólnie próbowałem troszeczkę się nauczyć tym Kerberusem grać, ale nadal moim faworytem jest Rebeliant. A chwileczkę, tak. Jeżeli przytrzyma się klawisz ataku, to jest... Zobaczmy. A. Dobra, spieprzyłem. Oj. No właśnie, jak mówiłem, ostro biją. Także jeżeli jest ich dużo i zaatakują w jednym momencie, to jest już naprawdę rzeźnia. Aha, a to, co teraz się pojawiło? No ja w to wejdę. To jest miejsce do walki z Jesterem. Fajna sprawa, nie wiem, czy to było na PS2. No właśnie, wracając do Devil Triggera. Pokażę, jak to wygląda. Zamieniamy się w demoniczną formę. No i wszystko robi się mocniejsze. Życie się regeneruje. Ja tego w walce nie będę używał. To by było już zbyt wielkie oszustwo. No właśnie, i to jest sam Jester. Jego najpierw trzeba zmęczyć troszeczkę pistoletami i teraz można dopiero go jeszcze dorezwać. Nie jest to trudny boss, a dość opłacalny. Tak, i jeszcze te jego kuleczki. To jest jego jedyny chyba atak, ale dość taki wnerwiający. Jest też zielony wariant, który jest pozytywny. Można je zniszczyć wtedy, żeby sobie życie zregenerować. Ogólnie te kulki biją też ostro. Gorzej niż gargulce o wiele. Ale łatwo je unikać, także to jest po prostu ulepszone żądło. Stinger. To są wolno latające, także już w ogóle. Dobra, cofam. Zaprezentuję. Nic się nie dzieje.
A nie ma co tutaj komentować. Jester trudnym bossem nie jest, łatwo go zabić. Jakbym użył Devil Triggera, którego nie będę używał, przypominam, zostałby zabity już w pół minuty może. Może nawet mniej. A to teraz zobaczymy się, jest demotywujące. To teraz. Naprawdę nie wiem, kto w Capcomie wpadł na ten pomysł, ale chore, chore. Okej, właśnie. Ja po którymś tam, na pewno nie pierwszym, nieudanym przejściu tego, już troszeczkę sobie mapkę zapoznałem, całą misję ogólnie. Teraz trzeba pójść na górę. Przypominam, że znaleźliśmy jakiś taki krążek dziwny w poprzedniej misji. Trzeba ten krążek włożyć tu. I to nam zezwala, że tak powiem, usuwając barierę kamienną, wejście właśnie w to miejsce. No i jeszcze jest fajna sprawa, trampolinka. Dzięki temu można od razu bezstresowo, szybciutko dostać się na najwyższe piętro. Just like that. Okej, tutaj bierzemy to wadziura. Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem i nie dbam o to. Ogólnie to nie jest żadna broń, to jest właściwie przedmiot, który po tej misji i tak stracimy, także... To? Nie, to chyba nie tu. Chociaż? Moja straszna skleroza. Eł. Dobrze. Może jednak to tu? Tak, to tu. Podwójny skok to jest umiejętność dokupiona przeze mnie w międzyczasie. Tutaj trzeba włożyć wadziurę. Przy okazji tutaj zostanie zaprezentowany sposób naprawy zniszczonej drukarki i innych. Solidny kop wszystko naprawił. Nie pamiętam nazwy przedmiotu, ale to jest nam potrzebne, żeby dostać się... Tak, Soul of Steel, żelazna dusza, albo dusza z żelaza, chyba.
Tutaj zawsze mi klatkowało, nie wiem czemu. Au. Przepraszam za spadek FPS-ów. Okej, już się troszeczkę uspokoiły. I to jest nam potrzebne już. To jest ogólnie coś, nie wiem dlaczego, komu w Capcomie całym wpadło pomysł, żeby po prostu to dać. Bo to jest coś, czego używać, żeby przejść dalej w misji, ale jednocześnie. Nie, dobra. Nazwa tego w ogóle nie sugeruje, co z tym się robi. Za pierwszym razem szukałem dla tego użytku jakieś solidne 2 godziny. Zanim dopiero zobaczyłem, o co chodzi. Ale o tym powiem później. Teraz jeszcze posprzątam tutaj. Dobra, nie ma już co sprzątać. A właśnie, jeszcze jedna właściwość Devil Triggera zaraz pokażę. Z tym biega się szybciej. O, i to o wiele. Dobrze, to już. Co chciałem o tym powiedzieć, tyle powiedziałem, już nie będę go używał. Przynajmniej nie do siódmej misji. Teraz trzeba wyjść. Nie. Nie te drzwi. Ta wieża zawsze mnie myliła. W jasno-zielone czy bodajże trzeba wejść. Nie ta strona. W te drzwi trzeba wejść. No i właśnie. Coś, nad czym głowiłem się długo. Poddałem się już zupełnie i chciałem sobie wpaść w tą dziurę, troszeczkę czerwonych kul zdobyć. Patrzę. Unosi się w powietrzu. Nie wiem, kto w Capcomie wpadł na ten pomysł. A właśnie, tutaj normalnie jeszcze był posąg, który można było zniszczyć Kerberusem dla kawałka niebieskiej kuli. Okej. Tutaj była misja specjalna, której nie będę robił, żeby nie tracić czasu. Za misję specjalnie dostaje się ogólnie kawałki niebieskiej kuli. Ta polegała na tym, żeby nie dać się trafić, a to były też strzelające sukinsyny.
Come on, Imp. Come on.
I ta winda... W niej nie może się znaleźć więcej niż tych czterech pachołków. Inaczej ona po prostu schodzi na dół. Tutaj nawet nie trzeba się bawić w jakąś finezję zbędną. Wystarczy po prostu pozarzynać. Przy się na tym ładnie nabija. No właśnie. Za nami coś jest? Nie. Dobrze. No i... No dobra, nie będę mówił, co nas czeka za tą bramą. A jak chyba się już wszyscy spodziewają tego po posągu. Ja sobie zmienię styl Trickstera na Royal Guarda, z którym czuję się o wiele, wiele pewniej. No i kupię sobie jedną gwiazdkę, tak już dla pewności pewnej. No dobrze, teraz będzie cutscenka. Dlatego ja się zamykam. No może inny. Dobra, zamykam się.
Look, brother, it's been ages, but we finally have company.
I see that.
We must entertain our guest.
You're right. We have to be gracious hosts.
What should we do?
How do I know? We need to come up with something.
Huh.
Brother, our guest is sighing.
Sigh? What is sigh?
Well, a sigh is when...
Enough already! How long are you two gonna keep carrying on like this? In case you didn't get the hint, I'll spell it out. Your guest wants to go through. Got it?
Our job here is to guard this portal.
That's right. We cannot let you pass.
Innymi słowy boss. Albo raczej bossowie. Ech. Dobrze, że oni jeszcze potrafią blokować, także... I oni się nazywają Agni and Rudra. Nie pamiętam tylko, który to jest Agni, a który to Rudra. Ale na tego czerwonego lepiej działa Kerberus, a na tego niebieskiego lepiej działa Rebeliant.
Okej. No, nawet nie wiedziałem, że oni sami mogą się nawzajem uderzać. Nie wiem. Dobra, to ja może coś powiem o stylu, którego używam. W Royal Guardzie chodzi o to, żeby zminimalizować obrażenia od przeciwnika. Tak jest przynajmniej na pierwszym poziomie, ponieważ na wyższych można jeszcze tego używać, żeby przywracać sobie zdrowie lub żeby ich mocno uderzyć. Można to rozpoznać po tych kulkach znajdujących się przy pasku zdrowia, które oznaczają styl wybrany. Im oczywiście więcej kulek się świeci, tym silniejsze będzie uderzenie. A, świetnie zablokował. Jeżeli zrobi się to z perfekcyjnym wyczuciem, nie dostaje się żadnych obrażeń, a w dodatku ładuje się Devil Trigger, kiedy się już go ma. No i ładuje się o wiele więcej pasek, którego można później używać do zadania ataku, które polegają, są większe, obrażenia od ataku są większe, im więcej ataków się zablokuje. To się zdobywa na drugim poziomie stylu, a na trzecim możliwość regeneracji życia poprzez blokowanie właśnie specjalną techniką ataków. Zależnie od mocy dostaje się wtedy zdrowie, ale niestety to jest takie mimo wszystko powolne dość, dlatego ja wolę tego nie używać. Właśnie, lepiej ich nie wykańczać od razu, bo wtedy drugi robi się overpower. Ale dobra, już teraz mogę. Oj. No właśnie. Teraz ten stanie się zbyt silny.
Dlatego jak go już... No właśnie. Robi sobie jakąś nagitanę z tych. Jak go już wykończę pistoletami. Albo nie. Okej, ostatnie cięcie. No i takie jest koniec Agniego i Rudry.
Wait!
Dobra, cicho siedzę już.
Yes, wait! We have been waiting for a long time. Yes, a very long time. For someone stronger than us. Someone who can control us. My name is Agni. And my name is Rudra.
To był Agni, a ten był Rudra.
You shall take us with you. We can be a great help to you.
No i to jest fajna broń ogólnie. Już taki lekki spoilerek.
Okay, but on one condition.
What is it? Name it.
No talking.
A szkoda. Wolałbym, żeby mówili.
Fair enough. As you wish.
A jednak muszę się odezwać.
Impressive.
No talking. Good.
Okej. No i tutaj jest koniec już misji. Ale nie poszło zbyt dobrze. Czas B. O, S. C, U. A. S. O, dobra. A. Dobrze, to dziękuję wszystkim za uwagę. To była właśnie piąta bodajże misja. Tak, piąta. No i do zobaczenia. Albo raczej usłyszenia.